Kolejna zasada jest taka, że warto robić rzeczy, które są w obszarze twojej kompetencji i naturalnych zdolności. Bo nie ma sensu uczyć się rzeczy, które są dla ciebie trudne i których nigdy się nie nauczysz. Ja wiem dobrze, że być może nigdy nie byłbym dobrym notariuszem i czytał pięknie umów i był bardzo dokładny w tym wszystkim. Wiem być może, że ciężko mi było skończyć medycynę, czyli trudne studia, trudne praktyki i po 10 latach dostać papier, żeby być lekarzem. Bo być może byłoby to trudne. Natomiast ja znam swoje mocne strony i te mocne strony rozwijam. Nie ma sensu, żebym teraz się kopał z koniem i rozwijał swoje słabe cechy i na bazie tego rozwijał swój biznes. Jeżeli ja wiem, że brakuje mi jakichś kompetencji i jeżeli wiem, że nie jestem w czymś dobry, naturalnie mi to źle wychodzi, w takim razie wiem, że potrzebuję człowieka, który te kompetencje uzupełni. I po prostu nie próbuję na siłę przekonać kogoś i samego siebie, że jestem w stanie zrobić wszystko, bo wiem, że mam pewne talenty i te talenty lepiej, żebym je rozwijał, bo rozwój czegoś, co robię na 80% dobrze i rozwinięcie tego na 120% jest możliwe i da największe efekty. Jeżeli ja coś robię na 20% jakościowo, to przeskoczenie do 50% będzie dla mnie bardzo, ale to bardzo trudne. Kiedy ktoś od razu startuje z 80%.